Dopiero niedawno naukowcy odkryli, że stres, nerwowy tryb życia i negatywne emocje są przyczyną wielu chorób. Wygląda na to, że medycyna ludowa wiedziała to od dawna. Świadczą o tym terapie, za pomocą których usuwano z ciała człowieka złe energie nagromadzone tam na skutek negatywnych emocji i myśli. Sposobów na takie oczyszczanie było wiele. Jednym z nich było tak zwane jajkowanie, czyli leczenie kurzym jajem. Według wierzeń ludowych zwykłym kurzym jajem można było nie tylko ściągnąć złe energie, ale także uleczyć choroby wcześniej spowodowane tymi energiami. Niekonwencjonalny terapeuta Tadeusz Szewczyk od lat bada ludowe metody leczenia stosowane na Podlasiu. Jajkowanie uważa za jedno z najskuteczniejszych terapii.
Jajko od zarania wieków było używane we wszelkich kulturach i na całym świecie w uzdrowicielstwie ludowym. Jajko jest zaczątkiem życia i zachowuje się jak gąbka wciągająca w siebie wszelkie negatywizmy i chore energie i nasze negatywne oczywiście emocje. Możemy przy pomocy jajka oczyścić nie tylko naszą głowę i polepszyć sobie jasność umysłu, zdjąć te kłopoty z głowy, a więc możemy i dla siebie samego zrobić, i dla kogoś, dzieciom zwłaszcza, przecież to jest coś takiego pod ręką, co jest, nie trzeba szukać i nie trzeba łożyć na to pieniędzy. Poza tym to nie może zaszkodzić. Zaczynamy od czoła, gdzie się włosy zaczynają. I teraz będziemy po prawej stronie, stajemy prawoskrętnie, w ten sposób będziemy od czoła do szyi, zbliżali się do czubeczka głowy, a później z powrotem będziemy odkręcali jakby coraz większe kółka, kiedy już wrócimy do pozycji wyjściowej, przez czoło, ucho, oczy, policzki, brodę, wchodzimy na szyję. Ze trzy takie robimy na szyi. Z szyi pozbieramy i możemy jeszcze z gardła. Mamy czasem dużo niewypowiedzianych emocji, które blokują gardło.
Pozbierać z gardła i znów jeszcze dwa, czyli pięć, dobra jest liczba nieparzysta, po szyi, na brodę, policzek, ucho, oczy, ucho i po głowie jakieś trzy takie kółeczka jeszcze trzeba zrobić. I później odrywamy, podkręcamy, odrywamy i wybijamy do szklanki. Pokazałem z dala od głowy, teraz pokażę, jak się robi już dokładnie. Z tym, że proszę Państwa, nie toczymy jajko tak, jak się toczy, ale do przodu, a jajko w odwrotną stronę w ręce obracamy. Proszę popatrzeć. I mogę sobie w jednej ręce obracać, mogę przytrzymać włosy, a w drugiej ręce, proszę popatrzeć, obracam w drugą stronę jajko i robię kółeczka coraz mniejsze, zbliżając się do czubka głowy, do ciemiączka. I teraz od czubka głowy znów zdejmuję z głowy mentalnie, tak jakbym nawijał wewnątrz, gdyby była szpulka. I na tą szpulkę nawijam emocje z głowy. Poszedłem już na czoło i teraz już poziomo na ucho, oczy, ucho, policzek, broda, policzek, schodzę na szyję i tych obrotów nie musi być takich w przeciwną stronę aż tak mocno, nie trzeba obracać, ale choć trochę. 3. I teraz tutaj ściągam jakby tutaj na jajko. Też mogę poobracać jeszcze tak tu właśnie z okolicy gardła, czakry gardłowej. Znów wchodzę, robię jeszcze dwa krążki wokół szyi. Wchodzę na brodę, policzki, ucho, oczy, ucho, czoło i po głowie trzy takie jeszcze kółka. Już dowolnie schodzę na szyję, schodzę na szyję i podkręcam i odrywam zdecydowanie. I teraz wybijam to jajko do szklanki z wody. Jajkiem możemy dla siebie także oczyścić głowę. Wcześniej nie wspomniałem, że czubkiem do góry staramy się. Zaczynam tutaj na czole i w ręce będę obracać o tak o. O tak o będę obracać w przeciwną stronę. Robię kółeczka. Wyćwiczyłem sobie lewą rękę, więc robię lewą ręką.
I znów coraz wyżej, coraz dalej, przepraszam, aż do szyi. I poziomo przez czoło schodzę na ucho, oczy, z oczu ucho, policzek, broda, policzek i schodzę sobie na szyję. Raz, dwa, trzy. I mogę tu sobie z szyi pozbierać, z szyi. I znów jeszcze dwa razy po szyi. Dobra jest liczba nieparzysta. I zwracam z powrotem w ten sam sposób. Policzek, broda, policzek, ucho, oczy, ucho, na głowę i jeszcze trzy razy po głowie i schodzę na szyję. I tu podkręcam i odrywam. Mogę jeszcze z swojego serca, o, pozbierać sobie. Mogę z brzucha, z prostaty, mogę komuś pooczyszczać od góry kręgosłup takimi kółeczkami prawoskrętnymi do dołu i z powrotem z kręgosłupa pozbierać. I oczywiście podkręcam i odrywam. I teraz wybijam to jajko, żeby zobaczyć, przekonać się, co się tam nazbierało w mojej głowie na przykład i czego się pozbyłem. Trzeba oczywiście troszeczkę odczekać.
Jajko wybijano do szklanki, żeby zobaczyć, jak wyglądają tworzące się nad żółtkiem struktury z białka. Uważano, że jajko przejęło na siebie złą energię człowieka, a tworzące się w nim struktury, podobnie jak wylany do wody wosk, układają się w pewien specyficzny sposób i dostarczają informacji o stanie zanieczyszczenia energetycznego i rodzajach emocji pacjenta. Żółtko symbolizowało głowę i resztę ciała, a to, co było ponad nim, traktowano jako negatywne emocje zalegające w głowie. Konstrukcje te mogą przybierać różne kształty, z których każdy oznacza co innego. Przykładowo uformowany nad żółtkiem cieniutki sznureczek oznacza połączenie mentalne z człowiekiem żyjącym, jakaś stara miłość, rozłąka, przejmowanie się czyimś losem, bądź też połączenie z duszą zmarłej, bliskiej osoby. Konstrukcje przypominające narośl świadczą o tym, że pacjent ma jakiś poważny problem emocjonalny z kimś bliskim. Trudno podać dokładną receptę na to, jak odczytywano informacje zawarte w jajku, ponieważ każdy przypadek był indywidualny. Trzeba było dużego doświadczenia i wprawy, aby móc zinterpretować, jaki rodzaj uczuć przedstawiają uformowane nad żółtkiem struktury. Ważne były tu indywidualne skojarzenia.
Tutaj mamy dwa takie przykłady. Wcześniejszą, kiedy tą panią oczyszczałem, a tutaj swoją własną głowę oczyszczałem. Proszę popatrzeć może najpierw tutaj. Świadczy to, że jest to osoba pozytywna. Gdyby była skonfliktowana z kimś, to byłyby takie smugi aż do góry. Byłoby dobrze później, kiedy by to wszystko, co jest białe, sobie wypłynęło do góry. Tutaj mamy jakby taką woalkę, taką białą siateczkę na żółtku, to znaczy, że wewnątrz jeszcze jest trochę, nazbierało się emocji. I poprzez taką procedurę oczyszczenia jajkiem można nawet powyciągać, usunąć jakieś uroki. To też jest ważne, bo złe oko, uroki mogą być nieświadome czasami nawet, jakaś taka przesadna zazdrość, zawiść, to też może później przekładać się na coś takiego. Natomiast z mojej głowy, proszę popatrzeć, nie ma widocznych jakichś takich smug do góry, a więc świadczy o tym, że nie jestem skonfliktowany. Natomiast mamy taki wianuszek dookoła emocji różnych. Jako terapeuta nabieram czasami trochę tych takich negatywizmów trochę od ludzi. A jeszcze chciałbym powiedzieć, że na bóle głowy, nawet uroki jakieś, złe oko, to też oczyszcza, ale przede wszystkim, kiedy dzieci mają kłopoty z nauką, z koncentracją, po oczyszczaniu można robić codziennie. Wtedy dziecko będzie się lepiej uczyć, będzie miało lepszą koncentrację, będzie spokojniejsze.
Czy terapia jajem jest skuteczna? Prawdopodobnie nikt nigdy tego naukowo nie badał. Jeszcze do niedawna była powszechnie praktykowana w uzdrowicielstwie ludowym. Gdyby nie przynosiła efektów, pewnie by jej nie stosowano.